Jeszcze na samym początku na szybko zaproszę was wszystkich na nowo stworzony serwer Discord Square Drifters Paradise. Link do niego macie w opisie. Możecie się zaznajomić z nim jak tylko chcecie, kiedy tylko chcecie. Zapraszam do rozmowy oraz pisania na czacie.
Getting, getting, getting love, pulling up, trying to get us a dub, counting numbers like huh.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Oskar, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w CarX Drift Racing Online. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest eneba kropka com. Chcesz pograć ze mną na streamie Forza Horizon? Teraz możesz mieć ją taniej. Wpisując kod promocyjny MARQUIS zyskasz trzy procent zniżki przy zakupie. To co? Kliknij w link w opisie, a ja życzę miłych zakupów. Słuchajcie, dawno tej gry nie było, a dlaczego? Dlatego iż nie umiałem, dlatego iż, dlatego że nie umiałem w niej jeździć, ale w ostatnim czasie zadziało się naprawdę dużo zmian, jeżeli chodzi o, o tę grę na moim kanale, w moim życiu, że tak powiem. E, na wstępie powiem, tak, jeździmy sobie na nowej mapie, która się nazywa Pacific Hills. E, ogrywaliśmy sobie już, e, sobie już ją na streamku, e, także mam już ją, powiedzmy, ogarniętą, e, jak należy, w połowie. Em, I tak, jak widzicie, troszeczkę się pozmieniało z uwagi na H U D a i światełka, które mam. Zainstalowałem sobie na streamie KinoMod, który udostępnia nam takie rzeczy właśnie jak customowe, e, światełka, e, światła samochodu, reflektory oraz inny, inny H U D, e, gry po ukryciu tego pierwotnego. E, umożliwia nam również zmianę pogody, e, różnych rzeczy w samochodzie, tunów, udostępnianie tunów, udostępnianie naklejek i tak dalej. E, mam tutaj też modyfikację graficzną, jednakże gramy na nowej mapie i zauważyłem, że ta modyfikacja graficzna no się buguje, że tak powiem. I nie mogłem ustawić sobie tutaj innej grafiki, ale na innych mapach mam po prostu troszeczkę zimniejsze kolory, em, i bardziej jest to takie wyostrzone, jakby można było to tak powiedzieć. Słuchajcie, dzisiaj sobie e, ogramy mapę Pacific Hills, bo ona ma jeszcze taki jeden mały easter egg, do którego postaram się was zaprowadzić. To było bodajże tutaj. Tak, to było tutaj. I, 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 i sobie tu pojedziemy po prostu. Nie, to nie było tutaj. Nie, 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 to moja pomyłka. Znaczy tutaj też. No i ogólnie tak, y, tune samochodu jest zupełnie inny. Y, jestem teraz na pakiecie Ultimate, a nie na pakiecie e, Drift, tak jak to miało miejsce poprzednio. Jest to za sprawą Kruka. Pozdrawiam cię, e, kumplu, bardzo serdecznie. E, Wbijajcie na mojego Discorda nowego Square Drifters Paradise, do którego link macie w opisie, bo właśnie tam kolega dostał jako pierwszy na serwerze rangę zaufany przed tym e, naszym programem wbicie zaufanego na dwudziesty piąty level, także opłaca się pomagać, opłaca się przekazywać jakieś ważne informacje, na przykład dla mnie, dla serwera i tak dalej. I będziecie mogli mieć grę tak jak ja. A dzięki temu, że koledzy pomogli mi to wszystko odblokować, gra wygląda no o wiele lepiej. Fajnie się to prezentuje, ma o wiele więcej możliwości niż przedtem e, i ja się cieszę. Jakby mówiłem, że nie potrafię ustawiać tutaj aut, a ludzie, e, niektórzy znają się lepiej po prostu ode mnie na tej grze i mi pomogli to zrobić. No i dzięki temu mam teraz sto osiemdziesiąt S X-a zrobionego po prostu na tip-top. Na kozaczka. I jeździ mi się nim wyśmienicie. Po prostu, no ta gra teraz ma sens, no. Dobra, i to jest e, taki easter egg tej mapy. Możemy sobie wjechać tam właśnie za policjanta i na samą górę sobie e, wjedziemy, no w momencie, kiedy ktoś mi w dupę nie wjedzie oczywiście. No bo ludzie to dzielą, dzielą się na dwie części, na, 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 na dwie kategorie. Są ludzie i parapety. To był parapet. Zwiększymy sobie kąt. O, tak, pięknie. Niebieskie reflektory, idealnie pasujące do niebieskiego koloru auta, lakieru. Kiss the wall? Był. Strasznie szerokie tutaj są ulice w tym całym easter eggu. I my sobie zawrócimy, bo ja ogólnie na streamie pojechałem... Oho. Na streamie pojechałem um, tam prosto, a tutaj nie pojechaliśmy. Dobra, cofnęliśmy się, słuchajcie. Już normalnie. Easter egga widzieliście. To teraz może pokażę wam całą mapę, jaką mamy tutaj do dyspozycji. Pacific Hills, troszkę mi to wygląda jak jakieś Miami. E, nie wiem, nie wiem, co to jest za miasto odwzorowane tak naprawdę. Ludzie, którzy lepiej znają się na topologii miast amerykańskich bądź wyglądzie, mogą mi powiedzieć coś więcej na ten temat, także odezwijcie się, kochani, w komentarzach.
No ale teraz, teraz sensownie można tutaj jeździć. Kurde. Z przyjemnością. Jezu, kto to spami mi na Discordzie? Nie pozdrawiam. Widzowie, słyszycie mojego Discorda. Także no, zapraszam. Link w opisie. <laughs> Naprawdę warto. Ja siedzę tam, jak widać, codziennie, podczas nagrywania też. Mam odpalonego cały czas na lewym monitorze, co możecie teraz na kamerce kątem oka widzieć. Dobra, se tu pojadę. Ale ja nadużywam tego ręcznego, co? O, teraz nie musiałem, ale już odruchowo łapię, łapię łapą. Ej, tu nic nie ma? Ja mogę sobie skręcić? Mogę, mogę. Panie goosiest, strzeż się pan. Po chodnikach jadę, ale wymiatam. No i słuchajcie, na Discordzie jeszcze są bardzo ważne głosowania często. E, głosowania na temat mojego kanału, na temat ostatnio asortymentu w sklepie S D P, na temat rzeczy, które się pojawią na kanale, bo jest już taka jedna seria, która niedługo ruszy, bo już mam wystarczającą ilość materiałów do niej, ale no, wy jeszcze tego nie wiecie, wiedzą to Discordowi, a jak wiadomo, Dis-, Discord i Instagram ma lepiej. Na Instagramie często dowiadujecie się po prostu rzeczy z mojego życia bardziej prywatnego, tego co się robi na co dzień, a na Discordzie dowiadujecie się rzeczy stricte YouTube'owych. Także polecam śledzić te social media, bo się opłaca. Ludzie, którzy tam są i którzy faktycznie to widzą, mogą wam to potwierdzić. Jezu, jaki kozak! Ja wymiatam, normalnie jestem pro-drifterem. Teraz mogę powiedzieć, że jestem pro-drifterem jeżdżącym po parkingu. W tą stronę. O. Tak, tu mogę. No i gitara. Kozak. No i sztosik. Jedziemy znowu w lewo sobie. Albo nie. Albo tak. Tylko nawrotkę zrobimy. Blisko chodnika. Krawężnika. A tu se prosto pojedziemy. Tu tędy chyba jeszcze nie jechaliśmy. Biegi są wystarczająco długie. Także fajnie się jeździ. No i ogólnie z początku odcinka widzieliście, że ja jechałem sobie tutaj. To nie, to przepraszam, to jest San Francisco. W San Francisco chyba coś takiego jest. Mi się popieprzyło. Pacific Hills, a w rzeczywistości te, te ulice, którymi ja teraz jadę, są chyba w San Francisco. Tak mi się coś kojarzy. Dobrze mówię? Jeżeli dobrze mówię, to dajcie znać w komentarzach. Jeżeli nie, no to mnie poprawcie.
Ale mi się tak coś kojarzy, że to jest w San Francisco. A teraz sobie pojedziemy w lewo. Jechaliśmy w prawo, to teraz w lewo. Dzięki, Kruk, naprawdę. Gościu, patrz co, co ja teraz wymiatam z samochodem. To, to nie jest w ogóle do mnie podobne w tej grze. Przecież ja w tej grze jeździć nie potrafiłem. A teraz sobie pojedziemy tutaj, na ręcznym. No i baja. A tu byliśmy? Tu też nie. Jedziemy teraz po obrzeżach mapy praktycznie. I dojedziemy znowu bu- do Burger Kinga. Burger Kinga, no ta. O, tu troszkę spieprzyłem. Ale jedziemy dalej. Mówię wam, że to w głównej mierze nieumiejętności kierowcy, a ustawienia samochodu też się liczą. Owszem, umiejętności są ważne, ale bez odpowiedniego ustawienia samochodu to wy nic nie zdziałacie, bo jak widać, bez przerwy jestem w stanie, bez żadnej pomyłki, driftować sobie ulicami San Francisco. Spróbujemy zrobić trzysta sześćdziesiąt. No i zarąbiście. Dobra, cyk. Ej, to małe jest ten Pacific Hills. Powiem wam szczerze, że jakoś nie miałem jeszcze w sumie przyjemności ojechać całej tej mapy. O! Ej, tu se pojedziemy. Okej, czyli tam jest fontanna, no to dobra. Jakby uderzamy to jeszcze raz. Uderzamy to jeszcze raz w takim razie. Uderzamy sobie fontannę. Proszę bardzo. Tam gapie e, obserwują, widzę. Tu parę gapiów, paru gapiów. Ławek nie zahacz, no i zahaczyłeś. <laughs> Ale wcześniej nie zahaczyłem i było dobrze. Kurde, no. Dzisiejszy film to jest majstersztyk. No i teraz następne filmy w takim razie z CarXa będą na customowych mapach z ludźmi, którzy jeżdżą już bardziej zawodowo w tej grze. Znaczy zawodowo. Zawodowo w tej grze się nie jeździ, wiadomo, ale no są różne organizacje driftowe, na przykład K R G, które, którą znam z moich streamów, a to teraz sobie w górę pojedziemy. Którą zma-, znam z moich streamów, bo kolega, chyba właśnie Kruk, e, w tej organizacji jest, dlatego e, ogarnia bardzo CarXa i on mi pomógł ze wszystkim. Jego ustawienia mam teraz w S X-ie.
Ale tych ustawień oczywiście, kochani, nie udostępniam. Są to ustawienia, które otrzymałem ja. E, jakby bez zgody jego, e, pana Mościa Kruka nie udostępnię. Nawet powiem wam szczerze, że jeżeli pozwoli, to również nie udostępnię, bo jakby to jest praca, nad którą on spędził trochę czasu, tak? I to jest tak, że ja go o to poprosiłem, a nie będę mu psuć biznesu. Jeżeli będziecie chcieli i on będzie chciał wam to zrobić, to zgłosicie się do niego i on wam to ustawi. A teraz sobie pośmigamy na tym polu, co? Widzicie? Da się. Na całej szerokości białego pola. Ja mogę robić z tym samochodem dosłownie wszystko. To jest oficjalnie jak na razie mój ulubiony samochód do driftu w tej grze. No to nie wyszło. No cóż. Znaczy nie wyszło. Wyszło i nie wyszło. Jak człowiek chciał to zrobić inaczej, ale wyszło to troszeczkę w inny sposób. Dobra, trzymamy się blisko. Pojedziemy sobie znowu w tą podwójną drogę, tylko pojedziemy może do samego końca. Tym razem tu, o. Tu chyba mnie jeszcze nie było. Albo byłem, a nie pamiętam. Byłem, ale nie z tej strony. Tak, tu byłem. Mogłem to ładnie przyciągnąć, wiem. Nie przyciągnąłem niestety, ale wybaczycie chyba mi to, co? No to tu ładnie przyciągnę. Troszkę po chodniku. Ale ładnie. Jest kozak, no powiem wam szczerze, ta gra dla mnie odżyła i ta gra ma dla mnie teraz sens. Jestem w stanie w niej normalnie śmigać. Mam jeszcze zrobioną suprę pod drift ogólnie z tym całym setupem, ale to zostawiłem sobie na kolejne odcinki. Jakby teraz mam czterdzieści milionów w tej grze. Jeżeli chcecie, to oczywiście są poradniki na internecie, jak to robić, ale ja mogę nagrać poradnik swój z głosem, jeżeli będziecie chcieli, jak zarabiać w tej grze. Jak zarabiać w tej grze. I będziecie mogli sobie, słuchajcie, zbierać kaskę tak jak ja. Bardzo szybko, bardzo prosto i będzie was stać na wszystko. Jednak będzie to wymagało kupna jednego D L C za jedenaście złotych, więc no niestety, ale ja nie widzę problemu. Często też te D L C można wyłapać w mniejszych cenach. O, tu była korekta, tu była korekta, tu spieprzyłem. Tu też, dobra. Człowiek już się wypalił. <laughs> Ej, ja ciągle mam wrażenie, patrzcie, jak jadę sobie tamtędy, jak jadę sobie tędy, to mam wrażenie, że tamten zakręt jest o wiele bardziej łagodny niż jest w rzeczywistości. W rzeczywistości on jest mega ostry, patrzcie. I tutaj jak jadę, to mam wrażenie, że przez to, że do parku się wjeżdża, że ja mogę sobie tutaj wziąć, no nie wiem, no sto na godzinę, a tu jest, kurde, normalne skrzyżowanie. Takie ciasne. Tu na dwójce sobie pociśniemy i wjedziemy stąd, tam do parku. O tu. A tu mogę wjechać? Ej, tu też mogę wjechać. Jakby do tego parku też wjedziemy sobie. Tylko jak? O, tu jest droga, widzę. O lol, wjechałem. <laughs> Wjechałem na piaskownicy, słuchajcie. I co w tej grze można robić? W tej grze można robić wszystko. Słuchajcie, nawet po piaskownicy sobie jechać można. O nie, tu są schody, dobra, tu nie jadę. Tu nie jadę. Dobra, to sobie nawrócimy. Tu możemy sobie na, na piachu pośmigać. Na piachu się nawet nie, nie dam rady napędzić. O, tam mogę sobie pojechać. Tu też są schody, wyskakujemy? Nie wyskakujemy. Czyli się zapadam po ziemię. Myślałem, że wyskoczę z tych schodów tak fajnie, ale jednak nie, jednak nie. Dobra, to my robimy taki motywik. Jedyneczka, nie ma co. Ohoho, za, za, za bardzo. Jedyneczka. Bączki na piachu. Słuchajcie, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz zapraszam was na moje social media, o których wspomniałem już wcześniej, czyli Instagram oraz Discord. Więcej w sumie nie potrzeba, bo o Facebooku wiecie. Ja się na dzisiaj z wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się i cześć!
What?